Witam Cię bardzo serdecznie. Mamy kolejną lekcję dzisiaj, 80., tym razem 7. Powtórzymy więc ją. I w tym dniu spotkamy się z powtórką lekcji 73 oraz 74. Moją wolą jest, by stało się światło. To jest lekcja 73. Dziś użyję mocy swej woli. Nie jest moją wolą chodzić po omacku w ciemności, w obawie przed cieniami i lękając się tego, co niewidziane i nierzeczywiste. Dziś moim przewodnikiem będzie światło. Podążę za nim tam, dokąd mnie ono poprowadzi i będę spoglądał jedynie na to, co mi ukazuje. W tym dniu doświadczę pokoju prawdziwego postrzegania. Takie oto formy idei byłyby pomocne w jej konkretnych zastosowaniach. To nie może ukryć światła, którego widzenie jest moją wolą. Stoisz ze mną w świetle. Możesz podać imię. W świetle będzie to wyglądać inaczej. Teraz powtórzymy lekcję 74. Nie ma innej woli prócz woli Boga. Dziś jestem bezpieczny, ponieważ nie ma innej woli prócz woli Boga. Mogę się lękać jedynie wtedy, gdy wierzę, że istnieje inna wola. Próbuję atakować jedynie wtedy, gdy się boję. I jedynie wtedy, gdy próbuję atakować, mogę wierzyć, że moje wieczne bezpieczeństwo jest zagrożone. Dziś rozpoznam, że to wszystko, się nie wydarzyło. Jestem bezpieczny, bo nie ma innej woli prócz woli Boga. Dziś rozpoznam, że to wszystko się nie wydarzyło. Jestem bezpieczny, bo nie ma innej woli prócz woli Boga. Oto kilka użytecznych form tej idei do konkretnych zastosowań. Postanawiam postrzegać to zgodnie z wolą Boga. Z woli Boga jesteś Jego synem, a także i z mojej. Jakkolwiek mogłem to widzieć, jest to częścią woli Boga wobec mnie. To była powtórka lekcji 87. To była lekcja 87. A powtórzyliśmy lekcję 73 i 74. 73 lekcja. Moją wolą jest, by stało się światło, a 74. Nie ma innej woli prócz woli Boga.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam już niebawem na kolejną lekcję. Cześć!